Cześć, siemanko, z tej strony Mafia Rolnik, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Farmingu dwa piętnaście i będziemy dzisiaj prezentować mody, które sam sobie ściągnąłem. Dobra, no to na pierwszy ogień tutaj Ursus C trzysta trzydzieści, żółta wersja, nawet fajna, zaraz wam pokażę, co, co tu można zrobić. Na przykład o, na N, klawisz N, o. Zdejmujemy obciążniki, dodajemy trochę masy. Wejdziemy może sobie, o, tu na przykład możemy sobie ustawić tablicę, jaką my chcemy. Niestety to tak zwalone, że na klawisz ręczny jest ze spacją, gdzie można panel I C włączyć. Patrzcie. Ma otwierane tutaj oczywiście wszystkie elementy szyby, co potrzeba. Można też sobie tą rejestrację sobie wybrać, jaką chcecie, bo ja sobie taką wybrałem. Tylko na, nie, nie można z polskim symbolem, z, niebie, z niemieckim, ale to jest bardzo zwalone. A się przejadę trochę. Tak na obroty to dobrze wchodzi. O kur... kurde! Nieźle, żem z-, zrobił, dobra. Tu jest kolejny nasz ciągnik, czyli Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Yy, wybrałem sobie tego moda, ponieważ go nie miałem, ale był bardzo fajny. Na jednej serii z takiego youtubera Matix X L dziewięćdziesiąt dziewięć, chyba, nie wiem czy znacie, ale był takiego jego sąsiada Dawida F K szesnaście. I bardzo fajnie mi się spodobał. Tylko trochę tutaj takie są śmiechawy przy niektórych, na przykład o, tutaj widać, że ta tutaj kieruje do T, tu właśnie włazi w silnik, tu na przykład wa-, do wałka przekaźnikowego nie ma. Ale jest nawet fajny. No, za dużo tu chyba nie ma. Tylko jakiś panel I C dziwny to jest właśnie, o. Dobra. Następny mod Ursus C trzysta trzydzieści, takie czerwony. Bo sobie dwa chciałem wybrać, no i mam. Za bardzo dużo opcji nie ma. Ale jakiś, no trochę fajny, dź-, no dźwięk jakby taki o. Nie ma panela I C, to jest najgorzej, ale nic się tu nie martwić.
Wiecie co, bo taka historia jest, że kiedyś takiego miałem. Kiedyś jego miałem. Takiego Ursusa. Ale niestety był taki błąd, że jak pobrałem Farminga siedemnaście, to mi zniknął Farming piętnaście i tych modów nie miałem już. No. To jest kolejny ciągnik. Ursus C trzysta sześćdziesiąt, wersja czerwona, kabina czeska. No i animację ręki ma, oczywiście i wchodzenia, tylko tutaj liczniki jakieś, czy teksturki źle wlazły i źle tu się zrobiło. Ma tu parę opcji. Gaz ręczny, znaczy nie gaz, <coughs> nie gaz ręczny, tylko ten. Tylko po prostu hamulec ręczny. No. Za wiele tu opcji dobrych nie ma, znaczy ma, ale niestety jest tak, że żadna się nie pokazuje na przykład. O, światło to na pewno. Numer cztery. Powinny się jakieś drzwi otworzyć, ale nie otworzyły. Tu też nic. No, tu też nic. Sześć. Co było? Siedem. Tutaj szyby. To raczej wycieraczki, których nie ma. No ale na obroty to tak, fajnie wchodzi. Nie taka fajna jest. Się tak przejechać. Chcę wam zaświadczyć o serii na kanale nowej z Farminga piętnaście, którą będę robić na modach. <clears throat> No i parę sprzętów wybiorę. Poradźcie mi, jakie by tu wybrać, czy sześćdziesiątkę jak na początek jakaś, czy tą trzydziestkę żółtą, czy czerwoną, czy żółtą sześćdziesiątkę, czy czerwoną sześćdziesiątkę, no. No a tu kolejny modzik Zetor.